Hejka wszystkim, tu Karli i witam Was w kolejnym odcineczku z wyzwania Salem, czyli oryginalnie Dziedzictwo Czarownic. W ostatnim odcineczku nasz tatuś nas prześladował, a właśnie dotarła do mnie informacja, że on odszedł z tego świata. Nie wiem jak, ale wyświetliło mi się, że nasz tatuś Randall Rothwell, który kochał nas miłością, no piękną, rodzicielską, odszedł z tego świata. Proszę, proszę, jakim cudem to się stało? Ja nie mam pojęcia. I nasza mama została wdową. Myślę, czy by, że tak powiem, nie przynieść jego urny i tutaj dać, żeby, wiecie, było bardziej tak, był bardziej nawiedzony ten dom, ale gdzie jest jego urna, to ja nie wiem. Zresztą ja miałam kompletnie inne pomysły na ten odcinek, czyli zrobić magiczną imprezkę, zaprosić naszych magów, żeby się z nimi jakoś zbliżyć. Ale myślę, że zrobimy właśnie to party też, by uczcić naszego tatę zmarłego. Ja nie mogę. Czyżby on umarł dlatego, że go, że tak powiem, strzelił piorun gdzieś? Nie wiem, ale ja się muszę tego dowiedzieć i muszę znaleźć jego trumnę, także trumnę, urnę i postawimy go obok naszej babci. I to będzie super ekstra nawiedzony dom. Tak, myślę, że to się sprzeda. <laughs> Ale mi tak smutno teraz jest i głupio, bo ja go ciągle, że tak powiem, wyganiałam z tego domu. Oh my god, ta gra pisze nieprzerwane scenariusze. No, znaczy dziwne, ale no dobra. No dobra, jak tylko Lavender się, że tak powiem, obudzi, no to pojedziemy z nią do rodzinnego domu. Jesteśmy w domu naszych rodziców. Dlaczego on, że tak powiem, umarł? Ja chcę wiedzieć dlaczego. Czy to się da jakoś sprawdzić?
Nerb. Frika
Open? Nie, nie można.
Funa.
Ale na pewno weźmiemy tą trumnę. Ja chcę się dowiedzieć dlaczego. Przecież on nawet nie był stary. Czy on się czymś otruł? Nie mam absolutnie pojęcia. Pogadaj ze swoją mamą, mimo że jesteście, że tak powiem, w dosyć nieciekawej relacji.
Znajdź wspólny język. O, jeszcze jest Dzień Miłości. No fascynujące doprawdy. Ale ona nie chce z tobą rozmawiać. One są bardzo podobne do siebie. <laughs> Bardzo. Jak dwie krople wody. Nie, musimy się zjednoczyć, mamo, w ten okropny, okropny, w tym okropnym czasie. I tak, pogadaj o czymś. Dobra, podziel się miłością, bo ten dzień zasługuje na to. Tak jest. Daj, myślę, że możemy dać jej kwiata jakiegoś.
Kumba Mooney Pleba.
O nie, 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 nie.
Miko Ferenzi.
Chyba jednak nie chce z nami rozmawiać. Ajajaj, dobrze, że nasz tatuś nie zostawi ją z długami, bo wtedy to by była dopiero jadka. No, myślę, że tak. Patrzcie, kto tu idzie z książeczką. Tak jest, ale jeszcze nie teraz. Nie spotkamy się z nim teraz, wybacz, Orion, ale to jeszcze nie jest ten czas. Mamy parę roślinek, więc myślę, że możemy je sobie zasadzić, bo musimy mieć chyba wszystkie, znaczy zioła, z tego co pamiętam. Ale myślę, że jeśli się uda, jeśli nie będę miała, że tak powiem, więcej rzeczy do roboty, to uzbieramy całą kolekcję tych roślin, chociaż jest ich naprawdę dużo. O, wywaliłaś się! I musimy coś potem ugotować na tą imprezkę. Tak jest, zrobimy party. Zobaczmy, co ty tu umiesz. Myślę, że dobrym pomysłem będzie Wellington. Tak, dosyć popularne danie Gordona Ramsaya. Zobaczymy, czy ty podołasz z tym. I może jakieś ciasteczka też potem. Dobra, niech będą brownie. Niech będzie. Proszę, proszę. Czy ty jesteś nienormalny? Nie, nie możesz z nią iść. Nie możesz. Nie możesz. Tylko ze mną możesz wychodzić. I musisz iść do mnie na imprezkę, którą dzisiaj ogarniam. Robię na cześć mego ojca, który umarł. O Boże, ona teraz będzie ciągle smutna przez to, <laughs> ale mi też jest przykro. No bo tak szybko w rozgrywce śmierć. Który to będzie odcinek? Raz, dwa, trzy, czwarty. Wow. Jestem w szoku. No normalnie jestem w szoku. Ale dobra. Teraz musimy zrobić tą imprezę.
Okidoki, wszyscy się powoli zbierają, tylko jedna czarownica nie przyszła, bo nas nie lubi. Tak jest, ktoś nas jednak nie trawi. Ale przyszedł Morgan, tak, super. Możemy mu coś dać. Myślę, że możemy mu dać nawet jeden Snapdragon, tak. O, proszę. I przyszła oto i ona. Myślę, że ona jest bardzo ładną simką, jak się ją przerobi i dodanie skina. Zobaczcie. Ona wygląda po prostu tak magicznie, jak taka wróżka, co nie? I chciałam właśnie, że tak powiem, zostawić jej ten różowy taki styl. No po prostu jestem w szoku. Także jedna ich znajoma nie przyszła. Poza tym pojawił nam się kolejny duch w domu. To jest po prostu jakiś hit. To jest po prostu hit. Nie lubicie się? Nie. Proszę cię, nie. Dlaczegoś wszyscy, że tak powiem, w toalecie się z tego wali. Oni dobrze przynajmniej. Oh my god. Porozmawiaj z nią. Ten gra na skrzypcach, no pięknie. Wszystko nam się wali w tym domu. Nie, dlaczego? Przecież byliśmy dobrymi znajomymi, a ty na nas wrzeszczysz. Nie, proszę cię, Morgan. O nie. Nie możesz. O nie. Dobra, musimy jakimiś żarcikami sypać z tego, co widzę, bo ja nie chcę, żeby to było jakaś, że tak powiem, zła aura. Ale okej. Nie, ty nie masz iść spać, ale zaraz wyciągnę amciu amciu. Tak jest. Trochę nie mamy tego, ale okej. Tu jedno. Chociaż nie, nie wezmą stamtąd. Tu jedno, tu drugie. Okej, jedziemy z tym. Przynajmniej tutaj ktoś... Nie, proszę cię, nie śmiej się z nas. Nie, ja chcę, żeby to wszystko miało jakoś ten... No, oni siedzą w toalecie, no. A gdzie jest... O, jeden normalny już się dorwał do ciasteczek. Dzięki, Oreo, ty jesteś jedyny jakiś normalny. Ale dobra, zawołajmy wszystkich na amciu amciu, bo są pewnie głodni. Nie wiem. Wszyscy wolą w toalecie siedzieć, ale okej, niech będzie.
Ty jeszcze z nią rozmawiasz. <laughs> Nawiedzona magiczna imprezka. Tego jeszcze nie grali tutaj. I wiecie co? Brakuje mi, żeby tatuś jeszcze się wyłonił. Tak. Tak. Żeby jeszcze tatuś się wyłonił i to będzie kompletny hit. Ale dobra, ty też idź jedz, bo jesteś strasznie głodna. Tutaj dosyć spore zamieszanie. Ja nawet nie wiem, kto to jest. Nie mam pojęcia, kto tu się pojawił, ale to nie jest nasza babcia. <laughs> Tak. No miałaś iść jeść. Okej. Masz pierwszy level w śpiewaniu. Cieszy mnie to, ale te skrzypce dam ci tu na razie. I wszystkich wołamy na amciu amciu. Tak. Jak ja mam flirtować z ludźmi? To ja nie wiem. Dobra, jeszcze z nim sobie pożartuj. Może rozluźni się ta atmosfera. Wszyscy biegają naokoło, bo się boją. Oh my god, będziemy miały sporo naprawiania. O, jeszcze nasza babcia wyszła, tak. Tego nam jeszcze brakowało. Tak jest. To jest to. Tak, czy ktoś jeszcze je? Aj, się boicie tej lalki. Zaraz ją zniszczymy. Tak jest. Och, piękna impreza. Pełna duchów, magów. Tylko ja jestem przeklęta. No, wybaczcie mi. Wybaczcie. A, ja nie mam torta. No, trudno. Może... I jeszcze lodówkę nam zepsuli? No nie. Boże, ile my naprawiania będziemy je mieć. Dobra, jeszcze zawołaj na ciastka. Ja nawet nie wiedziałam, że to trzeba mieć torta. 12 razy gości. Z nim sobie też porozmawiaj. O, zapytaj o jedzenie. Czy ci smakowało? Tak. <laughs> No nie, proszę was, nie bądźcie tacy. Ja wiem, ten dom jest porąbany. Totalnie, ale ajajaj. Przynajmniej macie rozrywkę. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś przyjdziecie. Tak. Zabawną historię. Tak, ty masz chyba większy ten niż z nim. Nie. Ale ja chcę, żebyście się wszyscy poznali. I w ogóle. Podziękuj za przybycie. Tak, to musi być to. <laughs> Boże, są magami, a <laughs> się boją duchów. Pewnie nieraz mieliście styczność z tym. Come on! Nie bądźcie tacy. Nie bądźcie, proszę. Proszę was. O nie, rozwalił. A nie, dobrze. Możesz sobie rozwalać lalki. Pozwalam ci.
Dobra, mamy to. Mamy złoto! Z nim się przywitaj. Podziel się sekretem. Może ta ciągle biega wszędzie. Ty powinnaś być tą, która, że tak powiem, się niczego nie boi. Tak jest, ale jeszcze zapytaj. Nie, to nie. Ale może o hobby. Tak. Zapytaj o hobby. Ona już jest zmęczona kompletnie. Wow. Wszystko nam zepsuli, nawet radio. No nie, a nas nie stać. O, jeszcze padła. Ajajaj. No niestety. No niestety. Obudź się, proszę cię. Obudź się. <laughs> Chyba na następną imprezkę nikt tu nie przyjdzie. <laughs> Wątpię to jakoś, w to wątpię. Orion, proszę cię, pomóż mi. <laughs> Jesteś moim przyjacielem, proszę cię, pomóż mi. Pomóż mi. Ta impreza powoli się kończy. <laughs> Wszyscy się zbierają w jednym miejscu. A ja chcę... Tak, usuwaj te lalki. Przydaj się na Girdi, na coś. Tak. Okej. Impreza się udała. Mamy złoto, ale ja bym się chciała z nią trochę. Aha, już wszyscy idą. Okej. Ale podziel się zdjęciami, które ostatnio zrobiłaś. Ci chyba utknęli. Także musisz usunąć te wszystkie lalki i będziesz miała sporo rzeczy do naprawiania. Orion tylko jeszcze został nam pomóc. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ułagodzić trochę. Dzięki. Dzięki, Orion, jesteś jedyny, który ten, ale wiem, wszystkim chce się siku, ale że tak powiem, no niestety, ale wszystko mamy przez te cholerne duchy rozwalone. Tak, o, dzięki, że posprzątałeś. Dzięki wielkie. Czy to przyjęcie się udało? Tak, i mamy nowe stereo. Fajnie. Lavender jest odrobinę przerażona, więc wyszła z tego domu, by poćwiczyć trochę granie na skrzypcach. Tak jest. A ja się będę żegnać już z wami. Mam nadzieję, że się wam podobał ten odcineczek. Trochę się tutaj działo. <laughs> Dom jest tak nawiedzony, że Wow, <laughs> 3 duchy naraz. No może nie naraz, ale były 2. No i wszystko jest rozwalone w tym domu, więc będę musiała wszystko naprawić, co jest dosyć, no, będzie ciężkie. Chyba prędzej wyrobi sobie, że tak powiem, umiejętność tą majsterkowania <laughs> niż ogrodnictwa. No ale kobieta niezależna musi sobie jakoś radzić, co nie? Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeśli Wam się podobało, to subskrybujcie i lajkujcie. Dajcie komentarzyk, który duch był lepszy, <laughs> że tak powiem. No i serduszka dla naszego taty zmarłego, co nie? Także dziękuję bardzo. No i do usłyszonka w następnym, co nie? Bye, bye!